Siemaneczko, witam was na kanale Macio. I dzisiaj sobie zarobiłem w końcu na tą taksówkę. Bo sobie na tamtym odcinku już tak naprawdę zarobiliśmy, ale jeszcze na malowanie i te sprawy, więc teraz tak się pozwolimy tepnąć do Sławna właśnie. Dobra, jesteśmy w Sławnie i teraz sobie kupimy tą Toyotę. O ile to w ogóle może służyć do tego. Bo już nie wiem. Gdzie tu były te taksi? Nie wiem, samochody. A Classic Taxi to będzie tylko ty. No, o, jest ta Toyota! O, patrzcie, ty, jaka fajna w ogóle ona. Kup. Confirm. Jupi. No nie gadaj, że mam 9800. Dobra, ale i tak sobie ja ją teraz posiadane samochodem. Tak sobie ją teraz wezmę. Dobra, i czekajcie, teraz tylko podgłośnię. Ty, jaka fajna to w ogóle ona jest, ty. Słuchajcie. Fajna. Dla mnie dobry kierunkowskaz to dobre auto. Pim, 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 pim. I jedziemy. I... O, ale klakson jest bardzo cichy, więc jedziemy tutaj. O, bo mamy coś. Dobra, nie wiem, czy ja ten delivery calls powinienem mieć załączony, ale jadę. Dobra, ale najpierw przyciszę i jedziemy. No i dobra, i teraz tak. I teraz tu chyba skręcamy, mi się wydaje. Że tutaj jedziemy. O, i tutaj. O, i tutaj się chyba robi te taksi, nie? O, dobra jest. Taksi. Coś takiego, coś... O, taki Bolt jest fajny, nie? Taki fajny, o! Taki Uber. Taki Bolt, o! Robimy sobie takiego Bolta i kupujemy to. Dobra, jest. I buy. Dobra, ale to delivery calls chyba musimy mieć załączone, bo jak no widzicie, przyszło mi powiadomienie. I nie wiem, czy tak to powinno wyglądać, ale fajnie to. O, i mi to tak działa na tym delivery calls właśnie. Patrzcie, jak to fajnie w ogóle w środku wygląda. O, a zróbmy sobie... Ale o, dobra, to nie widać tych kierunkowskazów. Dobra, jedziemy.
Ej, ale fajne to ogólnie. Taki Bolcisław. I gdzie to tutaj? O, fajne. Mi się ogólnie to autko bardzo podoba. Dobra, temu panu no, trzeba będzie pomóc z walizką. Halo, panie, taksi przyjechała. Czekaj, nie może. Muszę się zatrąbić. A, bo on się zbugował. O, bo widzicie, bo on się zbugował. O, jest! Pomożesz mi z walizką? Pewnie, że tak. E, pomoc. F. Jedziemy. I wiem. Jedziemy do Starego Jarosława. Do Stary Jarosław, 16. Dobra, jedziemy. Sława auto. Jedziemy. O, ale ten Titek jest bardzo fajny. No teraz sobie go możecie. On jest ogólnie bardzo cichutki. Te kierunkowskazy tu są o wiele głośniejsze od tego samochodu. O, bo dla mnie dobry kierunkowskaz to jest już fajne auto, nie? Bo to jest. I tutaj. I jedziemy. Tutaj, tutaj. Wow! To, no widzieliście to, jak go tam wywaliło? Dobra. No, ale nie, no te kierunkowskazy mi się tak podobają. One mają bardzo fajny ten. O, jest tutaj Grzybno i tam się prosto jedzie nad morze. I tutaj też się jedzie nad morze. Do Darłowa. I jedziemy. Patrzcie, ty. A, ej, tu w ogóle jak to fajnie wygląda. O, jedzie Bolt. Normalnie jedzie Bolt. 4000 na myślę. A i 43 litry mamy baku, więc myślę, że to jest dużo. Nie wiem, mówię, dobry kierunkowskaz dla mnie to jest już dobre auto, nie? I teraz jedziemy. Dajcie znać, czy w następnym odcineczku byście chcieli na przykład, nie wiem, może jak zdaję prawo jazdy, może, o, śmieciarkę. No może jakieś pieniądze na śmieciarkę. Dajcie znać koniecznie. A właśnie, bo tu już jest stary Jarosław. Tutaj, nie? Tutaj jest od 13 do 20. Co, do ABC? Chyba tak, do ABC. Serio, proszę pana, do ABC? Czekaj, już idę panu pomóc. Pomoc. Dziękuję bardzo. O, właśnie, ile zarobię? 2000 i jakiś tip. 458.
Nie wiem, czy to tak właśnie się powinno wyglądać. Także tam, że ja to ogólnie widziałem na YouTubie jakoś inaczej, że tutaj coś w środku jakieś robili rzeczy. Nie wiem, ej, a może to tylko w tych innych taksówkach. Pojedźmy na Krupy, bo wiem, że z Krup są zlecenia fajne. I wszystko. Dobra, tutaj. Przepraszam, ale te kierunkowskazy mówię. Dla mnie kierunkowskazy, dobra, dobra auto. O, i fajnie tak się w dzień jedzie. Krupy 3, Darłowa 11. O, i zaraz tutaj mi będzie pili pipim. Stary Jarosław do Malechowa? Właśnie, ty w Malechowie jeszcze nie byliśmy. Ło, ale ja za to zarobię, ty. Z cztery koła chyba. A i ciągle je. Co? Ej, to osoba, która była dosłownie. Kiedy ja nagrywałem PCD, nie wiem, wczoraj chyba, albo przedwczoraj. Nie? Dosłownie. Jest dzisiaj z powrotem. O, dobra. To jest na 17, czyli tu musimy wjechać. Dobra, no to jedziemy, nie? Jak tak mówią, to jedziemy. Jak tak mi rozkazują, to jadę, bo ja wiecie, no zarabiam siano. O, już też nawet ktoś stoi. Jakiś dres. Może muszę trąbnąć, gdzie to? Chyba tak. Dobra, czekaj, bo idę ci pomóc z tą walizką. Ej, ale no patrzcie, jaki ten Bolt fajny. Na 37, Malechowo 37, więc jedziemy do Malechowa 37. Nie wiem, ja w Malechowie bardzo rzadko jestem. No wiem, że na poprzednim odcinku mieliśmy pojechać z mlekiem do Malechowa, ale już się nam nie udało, bo już czas, nie, w ogóle już tam nagrywanie. O, dobra, o, bo ja tutaj sławno siadam. Ja tutaj sobie pojadę. Bo ja tutaj wolę jechać se do Malechowa, niż tam se się cofać na Rusko, na Darłowo i tutaj sobie wolę pojechać, bo tą drogą to ja się już wam powiem tak trochę zmęczyłem tamtą, bo na poprzednim odcinku tyle tam jeździliśmy, że po prostu Ja już sobie no załączę kierunkowskaz. Bo wiem, że dopiero teraz tutaj no powinienem załączać. Ale no po prostu, no jak no widzicie, cię nagrywam jedną ręką, bo drugiej nie widzicie, a drugą wam mogę pomachać, siema. O, Bolt jedzie. Tylko że to nie jest Bolt, tylko to jest Polt. O, czyżby nowa jakaś branża się otworzyła? O, i tutaj ktoś w polu był. Normalny dzień. Można cisnąć. Ej, ale to auto pali. Wy nie macie pojęcia, ile to auto pali. Ja tylko pojechałem do Starego Jarosława, ze Sławna do Starego Jarosława i teraz się cofnąłem do Sławna i już miałam 6 litrów paliwa. To ciężarówka mniej pali. I można jechać i wszystko. Dobra, tu sobie już no pojedziemy. O, tutaj też już w ogóle dawno, a dawno na odcinku. Tu w ogóle chyba ani razu nie jechaliśmy na odcinku. Może raz. Na pierwszym. Ale teraz mam w planach nagrywać Polish Car Driving więcej. Dobra, pojedźmy sobie tutaj na Gdańsk, Szczecin, Bobolice. Bo na Bobolice to ja się, no to ja wam no pokażę, gdzie się jedzie. Na Bobolice no tam się prosto jedzie. Tutaj by się tam jechało i tam no za policją cały czas prosto się by jechało i tam po prostu się jedzie na Bobolice. A, bo tu jest ten fotoradar. O, znowu ten bus. On chyba gdzieś już dziś stał. Kołbaskowo 206. Tam jest to granica polsko-niemiecka. Tamtędy chyba nie przejeżdżałem. O, ale to w ogóle auto tak cichutko jedzie, bo to chyba jest hybryda. Czyli no czegoś, czego Macio nie lubi. Nie, nie, to chyba nie jest hybryda, to jest chyba normalna. A teraz... Dobra, trzeba przyhamować. Ej, ej, poczekajcie. Nie wiem, czy wy no widzicie, ale patrzcie, tutaj tak fajnie to ułożenie jest takie. Dobra, jest gmina Malechowo. O, tutaj dawno już no, nie widziałem policji. Żeby stała. Dobra, o i zawsze jeszcze jechaliśmy tutaj. O, bot pewnie. Nie, prawdziwy gracz.
Tutaj też ktoś stoi, ale to nie wiem, co to jest. A nie, dobra. A, to jest ten, co mu musimy samochodem pomóc. Dobra, wiem, trochę trzeba przyhamować. Dobra, panie, już dojechaliśmy do Malechowa. Tu jest fotoradar, pamiętajcie. Nie, już tu dawno nie było. W ogóle przez miasto no dawno jakieś nie jechaliśmy. Co, tutaj? O, nie wiem, czy mu trzeba zatrąbić, że my już tutaj na miejscu, czy coś? Dobra, pomagamy mu. Dzięki bardzo. O, sobie wsiądę do taksówki. O! Prawie 4 koła? Nie wiem, czy to dużo? Chyba tak. Ej, w takim razie to się opłaca, bo tu chyba... Ale to taksówka i tak jakaś szybka nie jest. Siema. Czekaj, ja sobie tu pojadę. O, i tu sobie staniemy na taksi. Tutaj się staje... Patrzcie, to zmienili. To jest BGS, to już nie jest SGB, tylko to jest BGS. O, tutaj widzicie, jest no taksi. Że tutaj można stać sobie na taksówce. O, ale ja sobie... Dobra, o. I chodźmy do banku. To chyba jest jakiś bank. To jest bankomat. Gdzie tu macie bankomat, ludzie? Nie ma bankomatu tylko. Właśnie, ty tu nie ma bankomatu, halo, dobra. Ej, a wejdźmy sobie do sklepu, może się da wejść do sklepu. Dobra, ja sobie pozwolę w tym miejscu skończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I co? I też dajcie znać, czy ta moja taksówka się wam podoba, bo mi się bardzo podoba. No i co? Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego innego odcinka. I co? I do zobaczenia na następnym odcineczku. Pozdrowienia!